Привет, это Навальный. Я же говорил, что вся эта история с отравлением круче голливудского фильма, и вы еще не представляете, насколько. В классическом детективе всегда есть сцена, когда сам убийца сознается в содеянном.
Kim jest Aleksiej Nawalny? W ostatnich tygodniach padały porównania do Mandeli, do Sołżenicyna, przywoływano bohaterów z rosyjskiej historii czy bohaterów buntu z całego świata. Gdyby krótko odpowiedzieć na to pytanie, no przede wszystkim należy powiedzieć, że w tej chwili jest więźniem politycznym, więźniem numer jeden w Rosji i chyba bardziej niż takim romantycznym aktywistą jest Nawalny pragmatykiem i strategiem. Politykiem, który ma jeden cel: obalić reżim Władimira Putina. Nie tylko o tym mówić, ale naprawdę ten reżim obalić. No i stał się Nawalny symbolem. Trudno nie być pod wrażeniem jego brawurowej odwagi, gdy wrócił z leczenia po próbie otrucia, po próbie zabójstwa z Niemiec do ojczyzny. Musiał wiedzieć, trudno inaczej o tym myśleć, że może zostać zatrzymany i może trafić za kraty. Dlaczego zatem wrócił? Dlaczego nie wolał zostać w Niemczech i tam tworzyć swoje oglądane coraz bardziej i naprawdę świetne dziennikarskie materiały obnażające korupcję tego reżimu, pokazujące jego ciemne strony, jego słabości, złodziejską stronę tego reżimu? Dlaczego uznał, że większy wpływ i większą moc będzie miał wracając do ojczyzny i siedząc gdzieś w więzieniu i w łagrze? No, eksperci wskazują tutaj na co najmniej kilka czynników. Tu też pewnie należy podkreślić, że takie obywatelskie zaangażowanie, bunt, gotowość zaryzykowania własnego bezpieczeństwa, własnego interesu w imię jakiegoś wyższego, wspólnego celu zawsze budzą z jednej strony fascynację, z drugiej strony niedowierzanie, czy nawet u niektórych nieufność. Za każdym razem, gdy patrzymy właśnie na ludzi, na jednego człowieka, czy na tysiące ludzi, którzy idą przeciwko reżimowi, często przeciwko czołgom i kulom, to zastanawiamy się, jak to jest możliwe, w co oni wierzą, co ich inspiruje, skąd biorą odwagę. I to są niezwykle ważne pytania, bo to też gdzieś jest opowieść oczywiście o człowieczeństwie, o jego istocie, o społeczeństwie, o tym, jaką odgrywamy w nim rolę i pewnie gdzieś w tym też jest odpowiedź na pytanie o odwagę i sens działania Aleksieja Nawalnego.
Подумав несколько дней, Кремль и Путин ответили нам. Первое. За всем стоит ЦРУ. Второе. Да, сотрудники эф эс бэ были, но они просто следили за мной. Третье. Если хотели бы убить, убили.
Ale tak jak mówiłam, eksperci podkreślają, że Być może bardziej niż właśnie romantykiem, niż symbolem jest Nawalny, to powtórzę, politykiem. Politykiem, który chce być skuteczny, który rozumie, jak działają media. Jest na tyle skuteczny, że w ostatnich latach stał się liderem, najsilniejszą, najbardziej wpływową osobą w rosyjskiej opozycji. Zrealizował też kilka skutecznych inicjatyw politycznych. Czy jest dziś sens rozbierać na części pierwsze poglądy Nawalnego i zastanawiać się, jaka byłaby, jaka będzie Rosja pod rządami Nawalnego? Na pewno nie należy tego odrzucać, na pewno istotne jest to, co do tej pory mówił i jakie miał poglądy, chociaż z drugiej strony no, warto podkreślić, że to jest wciąż nieoczywiste, to znaczy nie wiadomo, jak długo Nawalny spędzi w więzieniu, czy w ogóle kiedykolwiek będzie miał szansę przejąć władzę. Dlatego też należy pamiętać i o tym kontekście, no i o tym, że te wszystkie jego poglądy on też wypowiadał właśnie w pewnym kontekście um, społecznym. Mówię o tym dlatego, że i w Ukrainie, i tutaj w Polsce pojawiają się głosy, że właśnie lepsza Rosja pod słabym Putinem niż Rosja pod skutecznym Nawalnym. Pamiętają mu, że co prawda zaczynał swoją karierę polityczną w liberalnym, w liberalnej partii Jabłoko, jednak potem miał, zbliżył się, skręcił w prawo do środowisk nacjonalistycznych i, i również posiłkował się tą nacjonalistyczną retoryką. I to właśnie u niektórych w Polsce czy w Ukrainie budzi pewien niepokój. No ale też z drugiej strony on potem skręcił, czy porzucił te środowiska, skręcił bardziej w kierunku konserwatywnym, czegoś, co on nazywa um, obywatelskim nacjonalizmem. Ile w tym jest jego poglądów, a ile swoistego oportunizmu czy politycznego pragmatyzmu, to już zostawiamy, każdy może ocenić na własną rękę, ale z pewnością Nawalny diagnozuje, że społeczeństwo rosyjskie jest konserwatywne i właśnie z takim, w takim społeczeństwie on chce obalić reżim Władimira Putina. Nawalny nie snuje, nie rysuje prozachodniej przyszłości Rosji. On nie mówi, nie używa takich słów jak Zachód tak bardzo i demokracja. Skupia się przede wszystkim na obnażaniu złodziejskiej natury tego reżimu i właśnie tym chce przekonać, tą strategią chce przekonać do współpracy swoich rodaków i przyciągnąć jak najwięcej ludzi przeciwko Władimirowi Putinowi. Dziesiątki tysięcy ludzi wychodzą na ulicę, tysiące e, trafiają za kraty. Prawdopodobnie możemy się domyślać nie z miłości do samego Nawalnego, albo niekoniecznie dlatego, że podzielają jego poglądy, bo to często są różne środowiska też i różni ludzie. To, co ich jednoczy wokół Nawalnego, to jest po prostu wściekłość, frustracja na obecne władze. Nawalny przedstawia wiarygodną, silną propozycję, to znaczy staje się liderem, wokół którego oni mogą się gromadzić. Takim, który no, daje poczucie, daje wrażenie jakiejkolwiek skuteczności, bo jaka jest alternatywa?
Jaki jest inny plan? Na co czekać, pyta sam Nawalny. I też wydaje się to właśnie bardzo istotne, to co podkreśla sam Nawalny i pokazuje, że Rosjanie muszą się przestać bać. Reżim ma aparat represji, reżim ma ogromne, ogromne, niewyobrażalne pieniądze, ale to wszystko działa, dopóki ludzie się tego boją. W momencie, tak jest ze wszystkimi dyktaturami, kiedy ludzie przestają się bać, reżim pada jak domek z kart. I to jest to pytanie, czy Nawalny dobrze zdiagnozował moment, czy w tym wieloaspektowym świecie w Rosji na tyle czynników zbiega się powodujących frustrację obywateli, że to jego działanie może przynieść jakiś rezultat, czy ten domek z kart może upaść. Z pewnością Władimir Putin, który widział wielu upadających równie brutalnych, czy nawet bardziej brutalnych dyktatorów, musi się z tym liczyć. Pewnie ma swoją analizę, ale nie może być pewien swego. A może Nawalny przestrzelił. Eksperci niektórzy podkreślają, że nie można oczekiwać jego działań w ciągu dnia, tygodnia czy miesiąca, że to jest strategia rozpisana jednak być może na dłuższy czas. Jesienią się odbędą wybory, to też będzie bardzo ważny czynnik. Ale podkreślają właśnie ten strategiczny wymiar jego działań. Nie, nie, nie oczekujmy rezultatów tego działania, mówią, po tygodniu czy po dwóch tygodniach protestu. W Rosji rośnie niezadowolenie społeczne. Putin nie ma już tej karty nacjonalistycznej. Nie, nie tak łatwo będzie mu wyciągnąć kolejną wojnę w Syrii czy w Ukrainie, by zjednoczyć ludzi wokół siebie, by zapomnieli o rosnących problemach społecznych czy e, ekonomicznych. No ale to jest właśnie to pytanie. Um, czy Nawalny wyczuł moment? Czy Nawalny dobrze zrozumiał i wyczuł sytuację i rzeczywiście ta jego strategia może zadziałać? Oczywiście bunty w Rosji mają też charakter pokoleniowy. Jak powiedziała doktor Jadwiga Rogoża, to walka czy starcie TikToka z gerontokracją. Duża część ludzi, którzy są na ulicy, wyszli na ulicę pierwszy raz. Im więcej będzie represji, a można się spodziewać, że będzie ich coraz więcej. Z jednej strony może być więcej strachu, ale z drugiej strony może być też dużo więcej wściekłości. Zakazany w mediach, zakazany z zakazem startu w wyborach, Nawalny buduje też w tej chwili swoją wiarygodność i rozpoznawalność. To też oczywiście ważne w jego strategii, by jak najwięcej ludzi, nie tylko ta stała opozycja, mogło skierować swoją frustrację i wściekłość w jego kierunku, czy razem z nim kierować ją przeciwko Kremlowi. Czy nie zostanie jednak Nawalny zapomniany, odcięty w łagrze? Czy stamtąd będzie miał wpływ na sytuację? Jaką rolę ma do odegrania Julia, Aleksiej Nawalny? Julia piszą też oczywiście, czy snują równolegle opowieść o swojej miłości, o swoim związku, Pisaną w listach, czy w tych symbolach i w tym serduszku, który narysował w klatce w sądzie, jaką rolę ona może w tym odegrać. Jego współpracownicy. On zbudował sporą sieć bardzo odważnych i konsekwentnych, zaangażowanych ludzi. Co dalej? Scenariuszy jest wiele. Aleksiej Nawalny, jego współpracownicy, jego zwolennicy na ulicach piszą właśnie historię.
Свободу Алексею Навальному! Свободу Алексею Навальному!